Księże, szanowna pani dyrektor, panie dyrektorze, gospodarzu, szanowni państwo, mieszkańcy naszej gminy. Witam wszystkich przybyłych na obchody upamiętnienia sto osiemdziesiątej piątej rocznicy bitwy pod Dobrem, które stoczono, stoczyło wojsko polskie pod dowództwem generała Jana Skrzyneckiego przeciwko korpusowi wojsk rosyjskich. Spotykamy się również po to, by uczcić wydarzenia i pamięć bohaterów, tych, którzy oddali to, co najcenniejsze, własne życie, którzy przyczynili się do odrodzenia Polski. Jesteśmy im niezmiernie wdzięczni, bo dzięki nim możemy żyć w wolnym kraju. Pogoda sprzyja, ale jest nam wszystkim bardzo zimno, nie będę przedłużał. Na koniec chciałbym podziękować organizatorom, tak jak wspomniałem, pani dyrektor, panie dyrektorze, nauczyciele, dzieci. Dziękujemy za przedstawienie. Dziękuję bardzo.